Siemanko wszystkim, ja jestem Skiper, a to jest SimCity i dzisiaj jesteśmy na innym serwerze. Z tego powodu, że chciałbym się zająć czym innym. Gram teraz aktualnie na Nowej Ziemi. Ogólnie jest to część ludzi z Polski, więc można się dogadać. Rosną nam tu Kielce, miasto tam aniołów. No i oczywiście moje małe miasteczko, największa liczba ludności zdarza się, 1/3 całego regionu. Ale cóż, ostatnio dokonałem tutaj małej modernizacji, ponieważ zmniejszyłem trochę ilość przemysłu na rzecz mieszkań, ponieważ było zbyt mało mieszkańców. A to przełożyło się trochę na zyski, ponieważ jeśli wiecie, jeśli gracie w SimCity, to wiecie, że przemysł generuje w cholerę pieniędzy. Wystarczy jeden budyneczek, ale jest pewien problem, ponieważ jeśli będziemy mieli tych budynków zbyt wiele, a specjalizujemy się w przewożeniu różnych rzeczy, to wszyscy mieszkańcy będą zatrudnieni właśnie w tych budynkach przemysłowych, które i tak ciągle potrzebują większej ilości pracowników i nawet jeśli byśmy mieli 3 budynki przemysłowe, to i tak prawdopodobnie w jednym z nich nadal będzie brakowało pracowników. Nawet przy tam 200 tysiącach mieszkańców. Więc aktualnie zostawiłem tylko kilka na rzecz tego, żeby rozwiązać problem z transportem, ponieważ nie miałem dostawców, którzy przewoziliby mi produkty, które tworzyłem u siebie, do rynku globalnego i dzięki temu nie zarabiałem, ponieważ wszystko stało w magazynach, nie było przewożone, nawet jeśli było tego dużo. Tak więc teraz spróbujemy się trochę podnieść z tego. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że w końcu miasto się wczyta. Pa. Dobra, ja to zaraz wam przyspieszę i zobaczymy się, kiedy miasto będzie gotowe. Jesteśmy już w mieście. Miasto, jak widzicie, jest duże. Zaraz wam pokażę. Zobaczmy najpierw na nasz budżet, jak wygląda budżet. Mamy pewne problemy, tak, ale zobaczcie się, miasto ma praktycznie w cholerę alei, którymi można się poruszać. To są dwie główne drogi, którymi da się przejechać. One łączą się tylko z innymi alejami. Tutaj mamy zaplecze turystyczne Big Ben, który na początku zarabiał wielką kasę, a teraz nagle przestał działać. Powoduje tylko straty w dziesiątkach tysięcy. No cóż, może później go włączymy. I tak, zobaczmy. Najpierw pozbądźmy się tych budynków, które bądź co bądź mogą nam sprawiać problemy.
I tak, popatrzmy się po kolei. Straż. Jak działa straż? Właśnie to jest dziwne, ona stoi w korkach. Ponoć dwa update'y temu mieli to poprawić, żeby straż mogła do... A, oni gaszą tutaj. Ale czekajcie, przecież ja tu mam... Patrzcie, tu mamy wielką straż pożarną. Tu gdzieś była mała. Gdzie ona jest? Ej. A, bo ostatnio nam przeszło coś przez miasto. W takim razie można zainwestować w to trochę bardziej. Bo tu, tam mieliśmy 4 wozy strażackie, tutaj nie mamy praktycznie nic. O, mogę to zostawić, okej. W każdym razie ostatnio nam jaszczur wpadł, przeszedł sobie tędy do wysypiska śmieci, no i trochę zamieszał. Więc są pewne problemy teraz ze wszystkim. Są problemy, zobaczmy, gdzie są problemy z wodą. Czemu nie mamy wody? Ponieważ nie ma prądu, a prądu nie ma, ponieważ nie ma oleju. Nie, jest olej. To czemu nie ma wody? Nie rozumiem. Dobra, nieważne. Zaraz powinno zacząć działać. Tutaj wszystko pięknie śmiga. Też są niedobory prądu. Widzicie, musiałem tutaj już nie wiem, jak przekroczyliśmy tą magiczną liczbę 280 tysięcy osób w mieście. Trzeba było zainwestować w kolejne budynki, które przysporzyły nam no, dość dużo, jeżeli chodzi o... W ogóle przyspieszmy ten czas, jeżeli chodzi o koszty. Za chwilę trzeba będzie dobudować też kolejne wysypisko śmieci, ponieważ to sobie też nie radzi. Tutaj jest cały czas zapchane, ja to ostatnio musiałem wywalać tutaj strefy zwałki. Na szczęście się da, nie tak jak w czwórce. I tak, o, już wszystko działa. Zobaczmy jeszcze na ten budżet nasz. Niech to zacznie śmigać. Ao, coś mnie w uchu trzyma. Potrzebne jest to, czy to działa, czy ja to wyłączyłem. Zamknięte przez burmistrza. Działaj. Ostatnio właśnie musiałem to wyłączyć z powodu tego, że tutaj mieliśmy to do strefy przemysłowej i to nie działało tak jak powinno. Aj. I tak, zobaczmy. Tu jest ruda, to jest ruda. Jest ruda, to czemu tego nie dowożą? Jest pracownik, pracuje. Właśnie tu jest problem. Z niewiadomego powodu brakuje nam pracowników. Jeśli zobaczymy tutaj na szczegóły, mamy bezrobotnych, wakaty. Wakaty są na mało zamożnych i bardzo zamożnych. Tutaj miałem ostatnio 10 tysięcy, więc jak widzicie, to się poprawiło. Polecam wam ogólnie, jeśli gracie, patrzeć tutaj w te tabelki, to się przydaje.
I tak więc powinni już zostać zatrudnieni gdzieś tutaj. Nie wiem, czemu to w ogóle nie śmiga, jakby jest zatkane. Też, nie wiem, mieliśmy problem przez chwilę z wjazdem tutaj ogólnie do całego miasta. Musiałem to jakoś przekształcać. Na razie ten system działa najlepiej. Bo tak to tu się zapychało. Są problemy, bo czasem rendering nawet nie obejmuje korków, które się tu tworzą. No, zdarza się. Do wywalenia jedno rumowisko. Fabryka. Za mało odbiorców towarów. No cóż, tak więc zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z tymi strefami naszymi. Mamy tu chyba tylko kilka stref takich przemysłowych dokładnie. Wow, jaka muzyka. Tak więc co my tu mamy? Mamy praktycznie dwa budynki tylko przemysłowe. Więc dla mnie to jest trochę dziwne. One zatrudniają dużo osób. Nawet jeden. Ty patrz. Jeden. Jak to wygląda? Wow, nawet działa. Okej. No tylko, że jest ten problem. Widzicie, tutaj mamy zakorkowane. To są aleje. To miasto w ogóle nie powinno być nietknięte korkami. Jak patrzę, jak niektórzy na przykład budują 100 tysięcy mieszkańców mają i oni cisną na tych uliczkach małych. Nie wiem, dla mnie to jest trochę niepojęte. Niedobory pracowników, widzicie? To jest właśnie ten dziwny problem. Co to w ogóle jest? A, to jest fabryka procesorów. Tak więc ja się zastanawiam, czy przypadkiem nie przywrócić całej tej strefy, żeby ona sobie zarabiała. Chociaż właściwie moglibyśmy dać tutaj kilka budynków, żeby one sobie tutaj tworzyły kasę. Hop, hop. Oj. Dobra, no cóż. Inaczej się nie da. Jeszcze tutaj. Hop. No i tutaj będą mieli spokojny dojazd. Jeszcze tu możemy zagospodarować ten teren. A ja potrzebuję kasy i tylko nie wiem, jak to zrobić, ponieważ jak widzicie, to w końcu działa. Brak rudy. Jak to wygląda? Mamy duży problem z kasą. Tutaj nam doktor W się upomina, żeby go przyjąć, ale nie chcemy, bo i tak mamy duże problemy z przestępczością. Chociaż, no tak, 15 przestępców. Jak to wygląda? No, jest problem. Co my tu możemy zniwelować, żeby to aż tak nie działało nam na populację? Wydajemy w cholerę na policję, a i tak, no, mamy dużo tych przestępców. To jest 7 tysięcy. Dla mnie to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o miasto. No, 6 tysięcy na edukację. To możemy tutaj co najwyżej... A właśnie, te budynki możemy powyłączać, bo one bądź co bądź na razie nie są nam potrzebne, a zabierają nam tylko mieszkańców, którzy mogliby pracować gdzie indziej. Co my tu jeszcze możemy wyłączyć takiego, żeby no ładnie... Ile to kosztuje? 2600. No, kształci uczniów, a uczniowie są nam potrzebni.
Ej, co by tu zrobić? Naprawdę. No, nie wiem. Mamy 6000 tylko straty. A jak wygląda handel? No handel stoi. Stoi i kwiczy. Nie wiem z jakiego powodu. Możemy wywalić jeszcze tą fabrykę i zobaczyć, czy to nam w czymś pomoże, ale nie jestem pewien. Zawaliło nam się coś, tylko gdzie? Tutaj. Właśnie to jest problem, ponieważ jeśli przekroczymy jakiś limit mieszkańców, a mamy dość nieogarniętych sąsiadów, no cóż. Mam jedną osobę, znaczy tutaj ten człowiek, nie wiem, ten gracz, włącz w tych...
Wahonchip, Terim lemlesle, Elentorquitubu tusete, Chaubi esturque estet.
Znaczy nie no, możemy kupić, ale nie widzę potrzeby, ponieważ mamy prądu aż nadto. Możemy nawet zobaczyć. No, mamy nadwyżki, moglibyśmy je sprzedawać, ale wracając do sąsiadów. Jest pewien problem, ponieważ mam wokół mnie działa tylko jeden gracz, który, no cóż, nie ogarnia tego wszystkiego. On ma tutaj 3 posiadłości u mnie, tam 2, więc 5 posiadłości na jednego gracza, dla mi się to wydaje tak trochę nieogarnięte. Ponieważ ja tutaj musiałem, postawiłem sobie archeologię, bo potrzebuję mieć mieszkańców, znaczy pracowników i mieszkańców też by się przydali. Ale no cóż, sąsiad widać nieaktywny praktycznie no 3 tygodnie. Więc on zajmuje posesję w tym czasie, kiedy ktoś mógłby dołączyć i pomóc mi właśnie tutaj, tak jak to było w zamiarze chyba twórców gry, żeby rozwijać to razem. Tak więc kiedy on jest nieaktywny, w jego mieście są przestępcy, a ci przestępcy przyjeżdżają sobie do mnie na wakacje. Ja muszę wydawać 7000, żeby temu zaprzestać. No cóż, dobra, to my wywalimy te strefy. Zobaczymy, czy nam to się opłaci. Mam nadzieję, że tak. Na razie wyrzućmy te strefy tutaj, o. Tak. To nam może się wyłączyć. Wiem, że to kolejne straty będzie generować, ale no cóż, trudno. Ej, zobaczmy, jak to teraz pociśnie. Potrzebujemy mieć pracowników w składach. Składy nam są strasznie potrzebne. Co to jest? No właśnie... To jest problem też z edukacją. Ponieważ jak zobaczymy tutaj, jak nam wszystko tu pięknie wygląda. Na przystankach z reguły jest godzina 18, to już nie widać. Ale czekają uczniowie, a busy właśnie tak jak tutaj kręcą się czasem w kółko. To jest dla mnie idiotyzm. Nie wiem, czemu one tak robią. Widzicie, tutaj mam kolejną fabrykę zamkniętą, ponieważ nie mamy pracowników, żeby wytworzyć cokolwiek. Nie wiem z jakiego powodu, o co chodzi znowu. Mnóstwo problemów zdrowotnych. Pokażcie mi to. No cóż, tutaj tego nie przeskoczymy. Tutaj są stare tereny po fabrykach. Tych drzew możemy dołożyć, ale patrzcie się, spadliśmy już z miliona na 8, no prawie 9, no 100 tysięcy. No cóż. Naturalne, dosadźmy tutaj drzew. One powinny poprawić no, klimacik.
Op, op, op. Mam nadzieję, że to się jakoś poprawi ta ziemia. Ponieważ bądź co bądź huta przynosi wielkie zyski. Co to, wyłączony? O, widzę, że poprawili ten. Właśnie wczytywał mi się update jakiś. Najwyraźniej poprawili tutaj zarządzanie tym wszystkim. Ale widzę, że w końcu wszystko działa. W takim razie możemy to włączyć. No cóż, 1000 kolejny w plecy, ale trzeba to przetrwać. Mam nadzieję, że w końcu to zacznie działać, jak powinno. Zatrudniacie? Brak rudy. Seriously? No patrzmy się. Tak, tutaj popatrzmy się. Ruda jest. Brakuje mi jeszcze jednego. Jak pamiętacie, w starych SimCity pokazywało jeszcze ilu tutaj mieszkańców zatrudnia dana placówka. Ile jest jeszcze miejsc. Tutaj tego nie ma i to jest dla mnie problem, ponieważ <clears throat> ja tutaj nie widzę, czy potrzeba jednak tych pracowników, czy nie, ile mniej więcej potrzeba i jakich. Mogę wnioskować to tylko na tej podstawie tutaj do tego. No to dla mnie to jest, szczerze powiedziawszy, za mało. No cóż, właśnie ciężko zarządzać już takim większym miasteczkiem. Nie mamy stopu, więc nie ma tego jak produkować, tego nie ma jak przewozić, ponieważ nie ma pracowników. Albo coś się zepsuło, albo to nie powinno tak działać. <clears throat> W takim razie tutaj mamy wszystko chyba na zamknięte. Czekajcie. Pracuje. To teoretycznie to powinno pracować i dowozić nam to do tego. I czemu tego nie robi? To jest... Nie wiem, coś tu według mnie jest skopane w tej grze. Jeszcze nie... No... Nie wiem, dobra, włączymy wszystko, mamy duży zapas forsy. Najwyżej przywrócimy te budynki i no, będziemy musieli cisnąć tylko na tym, co mamy. Włączymy to, włączymy to. To wyłączymy na chwilę. A nie, to już można włączyć. Ponieważ chcę, żeby z powrotem te budynki zaczęły zatrudniać osoby. A przy tym, no cóż, mam nadzieję też, że zaczną z powrotem działać, jak powinny. Brak rudy, brak stopu. A tutaj nie pracują, ponieważ są składy zapchane. I god damn it. Sypie się wszystko, słuchajcie. 10 tysięcy na minusie zarabiamy. Znaczy właściwie tracimy 10 tysięcy. Nie można znaleźć pracy, no patrzcie się. Nie można znaleźć pracy. Nie można dostać się do szkoły, a mamy tu uniwersytety, szkoły podyplomowe, dwie podstawówki, które są praktycznie puste, ponieważ autobusy jeżdżą w kółko. No nie poradzi. Tu się dymi, ponieważ straż nie dojeżdża. No widzicie, chyba autorzy nie przewidzieli, że to miasto da się aż tak bardzo rozwinąć. Są problemy już przy tych większych miastach, ponieważ tutaj większość już rzeczy nie działa. Tutaj mamy No, zwykle mamy tutaj przy 2000 mieliśmy ponad 6000 dziennie przyjezdnych. Chociaż nie wiem, bo to jest czwarta godzina, to popatrzymy wieczorem. W każdym razie wszystko się strasznie zapycha. Nic, mało rzeczy dobrze działa. Praktycznie nic dobrze nie działa. Tutaj te wszystkie strefy no, zaczynają się dusić. Jak widzicie, tutaj nie działa, ponieważ nie ma rudy. Węgiel stoi, wszystko jest w składach, ale nie ma tego jak dowieźć. Ludzie nie znajdują pracy, a praca jest. Tak, no. Tutaj to samo. Brak stopu, produkcja zatrzymana, brak rudy zatrzymana, a tu niby pracuje wszystko. Dostawy lokalne. Nie wiem, jaki tu może być problem. Tak więc wychodzi na to, że musimy z powrotem tutaj postawić te strefy przemysłowe. Ponieważ inaczej to chyba nie da rady. Oj. Nie no, brakuje mi tego starego SimCity, gdzie wszystko dało się ogarnąć w prosty sposób, nie trzeba było się wysilać aż tak. A tutaj widzicie tyle problemów, żeby no, zrobić kilka prostych rzeczy. Jakby się nie dało tutaj do budynków dopisać, ile potrzeba pracowników i jak ich zatrudnić. Znaczy, no, ile potrzebują rzeczy do zatrudnienia. Zobaczmy jeszcze raz na ten handel. Czy to w końcu działa? Nie działa, ciężarówki nie jeżdżą, wszystko stoi. A spróbujmy jeszcze z jedną rzeczą. Czy jeśli byśmy włączyli te dwie rzeczy, czy oni zaczęliby to eksportować? Ej. Jest. I teraz poczekamy, zobaczymy. Ej. Według mnie to jest porażka ze strony autorów gry. Sorry, że taki odcinek, no trochę mędzę tutaj, ale rozwój miasta jest bardzo ciekawy, znaczy no fajna zabawa przy tym jest, aż do tej ilości powiedzmy 2,5 tysiąca mieszkańców, 250 tysięcy mieszkańców. Wtedy zaczyna się, no miasta już nie wyrabiają same z siebie. System, coś jest nie tak z systemem. Gra jest źle dopracowana, według mnie. Widzicie, populację na jakim poziomie mam praktycznie 350 tysięcy osób i no praktycznie zobaczmy jeszcze na sytuację, jeśli chodzi o zatrudnienie. Turyści nie to. To będzie to. Pieniądze, pieniądze, szczęście nie. Rozwój. Wszystko mamy tak jakby na wysokim rozwoju, na wysokim poziomie. No zobaczmy jeszcze tutaj. Teoretycznie tutaj nam powinno pokazać, jak to wygląda. Czy są to jacyś bezdomni, czy...
Coś w tym rodzaju. Oj, no smutek, tak dalej. Zobaczmy to w tym pasku. Bezrobotni. No, ta grupa tylko. Naprawdę nie mam pojęcia, jak zwiększyć obroty tego miasta. Mamy w cholerę surowców, wszystko powinno działać. Jeśli macie jakieś pomysły, to powiedzcie. Zobaczmy jeszcze, czy oni przypadkiem nie jeżdżą pracować do sąsiadów. Pracownicy. No rozjeżdżają się, jak to wygląda. No mamy miejsca pracy, a oni jeżdżą. Zastanawiam się, czy nie wyłączyć przypadkiem busów i tak dalej. Zatka to może trochę ruch. Ale jest szansa na to, że oni w końcu zaczną pracować, tak więc wyłączymy to. Tramwaje mogą jeździć, ale busy też wyłączymy. Teraz tylko, żeby to zadziałało. <clears throat> Bo już tak to nie mam innego pojęcia, jak to włączyć w inny sposób. Trzeba będzie poczekać. Oh God. No dobra, czekamy, zobaczymy. Ja się zbliżam do 20 minut nagrania. Powyrzucajmy jeszcze te budynki. Za dużo przestępstw. Za dużo śmieci. No widzicie, ciężko to ogarnąć. Pożar budynku, tak, jest straż wielka i tak nie wyrabia. Co my tu jeszcze mamy? Tego Big Bena nawet nie włączam, bo on z automatu generuje braki. Tutaj miałem też taki fajny teatr Globe, który, nie wiem, nawet jak jest miasto, nie wiem, 20 tysięcy mieszkańców, generuje za każdym razem praktycznie maks dochodów. Jeśli teraz bym go włączył, to by i tak nie wyrobił ponad te 6 tysięcy, które trzeba zainwestować. Nie wiem czemu. I szczerze, naprawdę dziwi mnie to. Gra, wszystkie wcześniejsze części dostarczały tyle frajdy. Znaczy to też, ale do pewnego momentu, jeśli chcielibyśmy rozwinąć tę metropolię, to się nie da. No nie da się, widzicie. Są problemy, mamy dużo mieszkańców, a i tak nie działa. Aj. Hop. Minus. Cały czas jesteśmy na minusie. Płacimy. Tutaj dojeżdżają nam baryłki, a to stoi. No cóż, nie pójdziesz do szkoły, akurat szkoła powinna działać. Wszystko stoi. Wszystko. No dobra, słuchajcie, ja się tym może zajmę jeszcze kiedy indziej. Ale coś czuję, że to miasto tak zostanie, ponieważ No, dopóki nie będzie jakiegoś większego update'u, który naprawi działanie tych rzeczy, tego całego mechanizmu tutaj, to szczerze nie ma tu co robić, ponieważ miasto będzie tylko podupadać. Znaczy, no, da się je utrzymać na takim stopniu, gdzie będzie pracować wydajnie, tam zarabiać 200 tysięcy miesięcznie, ale bez zabawy właśnie z handlem, tylko na standardowych budynkach. I ja nie widzę w tym frajdy, więc wolę przejść i rozwijać to swoje małe miasteczko. No, a potem się zobaczy, jak to będzie dalej. Tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, mimo tutaj takich małych przeszkód. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.